No, dzisiaj zobaczymy, jaka zabawa będzie. Pięknie, to było proste, nie? Tak noskiem.
To było bardzo proste dla niej.
To nawet małpka potrafi. A tu było otwarte.
O, tutaj wyszło, bo dlatego, że...
No, musi... <laughs> Przesuń się.
Zobacz, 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 zobacz. Czekaj, czekaj, czekaj. Szukaj, szukaj, Milciu. No szukaj.
No.
Szukaj. No.
Ale to trudne są najpierw niebieskie tak poprzesuwać, żeby można było przesunąć białe.
Bo ona musi skumać.
No, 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 no. Niebieskie najpierw by musiała przesunąć, żeby przesunąć białe, to jest trudne.
Mhm. O, o.
O ty, Karol, ty.
Dobrze. No.
Teraz przesunąć to.
Przesuń tą kostkę do niebieskiego. O, dobrze, brawo.
Więc my mamy tu emocji więcej.
Więc co się przeżywamy śpieszą.
Ty jeszcze tego nie przesuniesz, bo masz tu niebieskie, a tamto z kolei haczy.
O, ależ.
Szperanie.
O, dobrze, dobrze myślisz, dobrze.
Ty, to jest kibicowanie, no.
Dobrze.
Teraz tu odsunie, dobrze.
Dobrze.
<laughs> Patrz, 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 patrz.
Dobrze, dobrze, Milciu. Jest, jest, dobrze.
Poczekaj, teraz musi białe jeszcze przesunąć. Ja pierniczę, zrobi to? <laughs> Ja.
Świetnie.
Emocje sięgają zenitu. Muzykę trzeba taką jak w Milionerach. Do jakąś... No. Teraz na razie jeszcze...
No przesuń to, przesuń. Jest! Dobrze, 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 dobrze.
Coś zerwało połączenie.
No, tu jeszcze, tu, tu, tu.
Gdzie jeszcze jest w tym?
Tu jest, bo to trzeba przesunąć.
A, no to... Ja jej nie podpowiadaj, ona musi się wysilić swoją inteligencją. Ona jeszcze czuje chyba.
Mhm.
No?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Świetne to jest.
Mhm.
A.
No, przesuń nochalem to niebieskie coś.
<laughs>
<laughs>
Przesuń niebieskie elementy. No, no, no.
O, dobrze, dobrze.
Ona tak nie wiesz, ona tak tego nie widzi jak my z góry, że tak logiczne mieć myślenie, że jak to przesunie, bo nie przejdziesz do pierwszej klasy.
Wilka, zobacz. Tu, no. Uprościłam jej, dałam jej fory, dałam jej fory.
No raz niech ma. No przesuń teraz. Tak, tak. A, ona zaraz będzie już wiedziała, o co chodzi.
<laughs> Brawo!
Wspaniale.
A to jest na wiwat. Hurra! Wygrała Milcia!
No już telefonu do przyjaciela nie ma.
A, jeszcze chyba coś jest, czy nie? Nie, ona czuje tylko zapaszki.
Świetne.
No.
No, ale masz futro. Potem będziemy czesać. Czesać. Patrzę na łazienkę.
<laughs> No, pokaż futerko.
Jeszcze pazurki trzeba przyciąć.
No, pokaż. Pokaż futerko, Rafał.
No. Jak dywan.
Wow. No. No. Nie ma już mnie.
Nie ma, koniec.
Nie ma.
Reszta jest w misce. Proszę pana.
Mhm. Świetnie.
Dziękujemy. Koniec teleturnieju.
Czy tu jeszcze jest? Nie, nie ma. Nie ma nic. Zobacz, to trzeba przesunąć, widzisz? Tu łapeczką, tu, żeby można było się dostać tu. Później tu, później tu, tu. Nie ma. A tu nie ma. Nie ma, Milciu.
Koniec.
Koniec, wygrałaś i tak.
Brawo.
Wygrana, wygrana to jest co? Szczęście, miłość, radość. <laughs> My się cieszymy bardziej niż piesią.